Listonosz.
Jerona listonosza!
E, a, to członek.
A, topek, fuzek.
Mąż od babci. Ten, ten ciul.
Udupić.
Czemu, czemu w Chorzowie my są?
Czemu w Chorzowie? Bo w Chorzowie, od Chorzowa zaczynamy nasz kabaret.
Dokładnie.
Przyjechali zapytać tych goroli albo Hanysów, co wiedzą po śląsku.
Będziemy zadawać pytania mieszkańcom Chorzowa i również miast ościennych, czy znają język śląski, czy znają słówka po śląsku. Zobaczymy, czy dają radę. Ja wierzę, że dają.
Ciekawe, czy znają w ogóle nos te.
<laughs> Więc zaczynamy. Jak się nazywasz?
Siemanko.
Grzegorz, Grzegorz.
Cześć Grzegorz.
Grzegorz, po śląsku umiesz?
Grzegorz z pieskiem jest.
Ja słabo godą
No to słuchaj, ale mamy do ciebie pytanie.
Ale my się znamy.
Skąd my się znamy?
Listonosz.
Jerona listonosza w Chorzowie my spotkali te.
Faktycznie to. Jak jest listonosz po śląsku?
No ja wolę bliski
Jerona,
I się okazało, to jest listonosz z Halemby. No piękne spotkanie.
No, piękne, ja bo z daleka widziałem go.
Dlatego z racji tego, że mamy, promujemy nasz kabaret w Chorzowie
dwudziestego szóstego września mamy w Chorzowie kabaret.
Biletów.
Ja?
Ja.
No,
I oni z czym ja?
Jerona. Allah, nie?
No to mamy kilka pytań po śląsku.
Wiki, to bych cię wypucował.
Co to jest kara po polsku?
Po polsku, no to ukarać kogoś.
Kara, taczka.
A taki czasownik?
Czasownik w sensie?
No dać komuś kara.
Dać komuś kara. Udupić.
<laughs> Nie, nie.
Sztuba!
Sztuba inaczej.
Kara to jest taczki po polsku.
No, bo ty czasami możesz być, nie? Ale nie wiem, czy... Teraz chyba nie, bo nie wyglądasz na takiego. Co to znaczyło żarty?
Że najedzony?
Y, albo pojedzony, albo na upity.
Objedzony.
Nie, taki nadupiony inaczej.
<laughs> Nie wiem, upity.
Ja. Jeszcze raz?
Nie trzeźwy.
Ja, bardzo dobrze.
Pasuje, a, żona,
Znaczy nie pasuje, bo ty jesteś trzeźwy.
No jestem, no ale wiem co to znaczy.
No.
Jeszcze, jeszcze trzeźwy. Ale, ale jest weekend.
Do wodopoju trzeba dojść, nie?
Nie, nie dawaj, bo, nie, bo to się poniszczy.
Ja?
Ja, godą ci.
To czekaj, muszę na coś.
Yy, no nie ma nic piękniejszego, jak przypadkowo spotykasz swoich fanów.
Sąsiadów.
Sąsiadów, listonosza, jakby na to nie patrzeć, i jeszcze osoby dodatkowo, które przyjdą na twój kabaret. To jest piękne.
Ty, Ten świat jest niby taki duży, nie? A taki mały.
No tyś to pięknie powiedział. Idziemy dalej.
Lecimy!
Co to jest sznita?
To jest kromka chleba.
Kanapka.
A klapsznita?
E, kanapka, która jest z dwóch stron klapnięta.
A co to jest hazok?
Nie wiem.
Zając.
Nie wiem.
Nie wiem, a co?
Ale zając.
Kurwa, to wiedziałem. E, przepraszam za przekleństwo. E, nie, nie mam pojęcia chyba w tym momencie. Nie skarpetka, nie, nie, nie.
Nie, nie, nie.
Nie, nie pamiętam, nie.
Kico, kico.
Że ciepło.
Nie, kico się tak...
A, zając. okay.
Ja, Bardzo dobrze. A co to jest koprów? Bzzz.
Szczoła?
Co to jest kopruch?
Nie mam pojęcia. Kopruch, czekaj, brud na, na ubraniu.
Nie, to jest to, co cię żere w nocy.
Taki... Yy... W sensie komary?
Ja.
Okej. No dobra.
Loto i tak
I przeszkadzą wieczorami, głównie wieczorami.
I żere was po życi.
Komar?
No, Dobrze.
brawo!
Komar.
Komar, Ale kiery, na tym co się jeździ, piździk czy ten?
Komar. Nie, taki, taki co loto.
Co żere po życi.
A co to jest sztrudekel?
Jeszcze raz?
Sztrudekel, co to jest?
Mały, my już musimy iść chyba.
A co to kopruch?
O Jezu.
Kaj to żere?
Ja, to, to, to czego nie, nie lubimy, a co to jest gryfno frela?
Tam stoi.
Eee.
A nie chce się pokazać, nie?
Jak ona was zobaczyła, nie, zaraz się śliniła, nie?
Ja?
Ja.
Buziaki do niej przysyłamy, co?
No, przesyłamy.
Dobrze, znalazł ten nupel.
Po śląsku czy umicie go dać?
Tata!
Fajnie wyglądamy. No to idziemy zadawać teraz pytania. Alojz i Wacek.
Mały Wacek. Cześć ciocia, cześć wujek.
Dzień dobry. Mały złaź, bo muszę wykierować. Jo jest duży, a on jest mały.
A ja mały.
Tak przypadkowo. We wrześniu mamy swój pierwszy, znaczy drugi kabaret, ale w Chorzowie mamy pierwszy kabaret.
dwudziestego szóstego września.
Na który zapraszamy.
Zapraszamy bardzo serdecznie.
Będzie dużo o Śląsku, będzie o grubie. To jest taki kabaret pokoleniowy. Od dziecka do emeryta, a potem zaraz się przebieramy i będziemy emerytami.
Od małego do dużego, do starego.
Ja, no to mamy takie pytania po śląsku. Co to jest pana?
Pana?
To jest to, to jest to, jak ci powiem, opaknie opona.
Pana?
Pana?
To jest pani. Tam jest pan. A pana?
A pana to jest taka niebinarna osoba, która jest...
Nie, nie, to nie, to nie, to nie, to. Można chycić, o.
A można chycić pana.
Można chycić pana?
Za stopę.
Eee, a, to członek.
Ale ja ci gadam, to nie ta kapa. To nie ta kapa. Oj, Oj, panie.
To nie ta pana! To nie ta pana.
No pana, jak ktoś gumę chyci.
Co to jest nupel?
Smoczek.
No, no umie.
Brawo!
A ja nie wiem.
Smoczek.
Ciocia.
A, smoczek.
A co to kapa?
Ej, kurde.
Kapa?
Ale po, to nie jest to, co, o czym, o czym myślisz.
Nie wiem.
To nie jest to, co, o czym pani myśli. Na łóżku.
Narzuta.
O, brawo.
Może być inne określenie, ale przyjmijmy, że oglądają nas młodzi. <laughs> Że oglądają nas młodzi, to nie będziemy tak brzydko gadać.
Kapa to jest takie coś na łóżko, nie?
O,
Dobrze, dobrze. To to po polsku też jest.
No.
No, no kapa.
Kapa.
Narzuta.
A co to jest topek?
Czapek. Taki topek, nie?
Siku się tam robi.
Nie wiem.
Czepek.
Czepek. Gło- y, czapka.
Nie wiem.
Ja czasami na topku siedzę.
Ubikacja. Toaleta. Toaleta.
Do dziecka.
Yy, yy, nosik.
A, topek.
Krzesło.
Fuzek.
Topek to jest y,
Bajte tam czasami siedzą na tym i cisną.
y, nocnik.
Siku kupa.
Siku, kup, no pampers.
Nie.
Lucha.
Plastikowy.
Nie.
Nocnik.
No.
A dzisiaj byłyśmy w muzeum i już nie pamiętam, jak się nazywa stanik.
No.
Jak to się...
Cychalter.
Nie, inaczej tam było napisane. A, a.
Nie.
Mm, ale po waszemu.
Cychalter.
Cychalter.
Nie, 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 to było coś z plecami. Jak to było?
Coś inaczej mówili.
Coś inaczej było tam napisane.
To może wy, drodzy widzowie, wiecie, jak inaczej się nazywał po śląsku cychalter. My nie wiemy, co to jest cychalter.
My, my dopiero tu, my są krócej niż wy tutaj, bo my dopiero przyjechali, nie?
Ja, bo my są z Rudy Śląskiej.
T V N-u.
Ja,
nie, nie. Widać, widać chyba pierwszą randkę mają, nie?
O, już nie.
Drugo.
Już jesteśmy dotarci.
Słuchaj, Pierwsza to była tako, że tak, wujek siedział na końcu, a ciocia tu.
Bardzo dobre.
Tak.
Ja.
Ale jest widać, że jest bliżej.
A już jest coraz bliżej, no.
A wiesz co będzie jutro? A co będzie na naszym kabarecie?
O.
Wujek, to co będzie na naszym kabarecie, to ciocia będzie na klinach siedzieć.
Och.
Dzień dobry.
Wpadłaś mojemu Alojzowi w oko, niewiasto. Alojz, co mnie tam uwiero?
No, no z pewnością nic małego.
Dobry.
Dobry, dobry.
Fajne robicie show, chłopy.
To pójdź, bo mamy do ciebie pytanie.
Fajny, fajny, gryfny, że się spodobał mi się.
Nie, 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 nie,
Pokaż mi ta żona swoja. Umiesz po śląsku?
E, trochę.
A co to jest uma?
Poko.
Jerona mama.
Babcia.
Albo babcia.
Ja, a opa?
Dziadek.
Mąż od babci. Ten, ten ciul.
Czekaj, bo ja mam Alzheimera.
A wiesz co to jest larmo? Kuła, larmo jest przy trójce dzieci. A zrób larmo.
Yeah!
E, klachy, co to są klachy?
No jak kogoś się obgaduje, nie? Jeden drugiego jak kogoś się obgaduje.
Co to jest woniać?
No wąchać jak psy woniają, nie? Jak idzie się na szpacer, to woniają, no zapach.
A co to jest larmo?
Jerona, to jest larmo, genau!
Ja, ja nie słyszę już, wiesz?
A Franca?
Jak?
Franca.
Franca, no to wiecie, jak jakaś taka baba zła, niedobra, nie?
Mamy tak.
No właśnie. Myślicie o
Ja bych cię zamieniła z... On już jest stary, on już za Kalendor, wiesz?
No właśnie widzę, jeździ, no. No ja, no
Pani Kasiu! Pani Kasiu!
Alojz, ja z nim, Alojz! Nara, Alojz!
dwudziesty szósty września.
Jeszcze takie luźne.
Zaobserwuj mały z dużym.
Ale w którym domu kultury macie?
W Batory, M D K.
Batory, potem Świony, a potem mamy Ruda, a potem mamy Rydułtowy. Bier ekipa przyjdź, wiesz jakie fajne, wiesz jakie fajne jest gryfnie te.
No wiesz, że.
Robimy takie...
Do końca miesiąca jest rabat teraz. A przyjdźcie!
Przyjdźcie, no. Bier kogoś. A jak kupisz bilet, to przyjdziesz, a jak nie kupisz, to... to, tak będzie wyżej
No nie przyjdzie, to, to tak jest, prawda, no fajnie także róbcie to dalej.
no, Dzięki bardzo, fajnie było cię zobaczyć.
to, To również, trzymcie się.
ja.
Trzymaj się i widzimy się jutro na klubie.
jakby, Jakbyś, jakbyś nie był z nią, jakbyś nie był z nią, to bych się za ciebie brała, wiesz?
<laughs> Ja dzwonię jak coś.
Ty, ale ja nie mam twojego numeru telefonu, te.
E, jak to w tym filmie polskim, my zadzwonimy.
Ale by co machnął. Jego sushi, on moczy gęba na nazwisko. Jeżeli już chlapnięty, ja to widzę.
To jak to tam wisi?
Co za siuliki tam są? To są nasze wnuczki, Alojz.
Są ôni, Alojz, na bank? Ja, to je mały i duży te.
Jakbyście chcieli przyjść na kabaret tych dwóch szogunów, to przyjdźcie no.
Kaś ty ten Chorzów nakleił.
Z prawej strony jego rolu.
Nie, chodź tam, badej. dwudziestego szóstego września tego roku nasze wnuczki robią kabaret. Przyjdźcie, Wspierajcie takich młodych, genialnych łobuzów.
Hilda. Hilda.
A my też będziemy, Alojz.
No właśnie się chcę zapytać, ale ty mi nie dajesz dojść do głosu.
Bo ty za dużo godosz. Ty ino byś godał. Mi nie dajesz godać. No godej.
Już.